Cześć kochani, zapraszam Was na kolejny odcinek z Prizmem. Zostało nam już całkiem niedużo tych paczek. Tutaj mam jeszcze dwie, trzy, cztery, pięć, no chyba w sumie sześć tylko. Kurczę, mało. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj znajdziemy coś fajnego. Cały czas nie tracę nadziei na autograf. Wypada średnio sześć autografów na dwanaście boxów w case'ie, czyli w takiej skrzyni powiedzmy, z, w kartonie powiedzmy, o, w ten sposób. No i czy będzie karta specjalna? Będzie karta specjalna tutaj. Zobaczmy, co to tam ciekawego nam wrzucili znowu. E, Mesut Ozil, e, Lion. Kurde, nawet same bazówki wyglądają kozacko. E, Lichtsteiner. Marouana Fellainiego mamy też. O, to jest naprawdę świetne ujęcie i świetny zawodnik. Paul Pogba, bardzo mi się, nie wiem dlaczego, <laughs> może ze względu na to. Nie, nie, dziękuję, dziękuję. Żadnych autografów. Może ze względu na to. Czyżby to był jakiś Guardians? Tak, a jest to... Nie, Netfinders! Giuseppe Rossi. Rzadko widziałem, żeby ta karta wpadała. Fantastycznie, ja z tych Netfindersów to za dużo raczej nie mam. Jak widzicie, karta jest po prostu przepiękna. Chyba chłopak się ucieszył, albo pomyślał, że dostanie swój ulubiony obiad, albo właśnie strzelił bramkę. <laughs> Karta numer szesnaście. Jestem z tej karty naprawdę bardzo zadowolony. Zdecydowanie lepszy taki e, zwykły, powiedzmy zwykły insert niż trójkolorowa bazówka, także ja jestem na tak. Mam nadzieję, że wy również. Jeżeli się podobało, zostaw-, zostawcie lajka, bo ostatnio pewnie nie było co lajkować. No i zapraszam na ostatnie pięć paczek. Modlę się, modlę. Może sobie jeszcze ten autograf wymodlę. Trzymajcie się.